Junior I T Academic Day to pierwsza konferencja skierowana do uczniów szkół średnich oraz osób zainteresowanych nowoczesnymi technologiami.
Zakres tematyczny spotkań jest zróżnicowany od tworzenia prostych aplikacji na ekrany dotykowe, po tworzenia gier komputerowych w bardzo prosty i szybki sposób, po zagadnienia bardziej techniczne typu programowania.
Programowanie. Dla wielu czarna magia kojarząca się z ciągiem niezrozumiałych znaczków. A czym właściwie jest?
Programowanie moim zdaniem polega na wykorzystaniu narzędzi, które posiadamy aktualnie, tak? I przy pomocy ich stworzenia jakiegoś bytu rozwiązującego potrzeby ludzi, tak? Są to narzędzia, które wymagają od nas znajomości kodowania, tak? Znajomości jakiegoś języka programowania, który pozwoli nam przelać ten kod, ten taki tekst pisany na jakieś komendy, które sczytywane są przez komputer, który jest w stanie dzięki temu wyświetlić różne informacje i które ludzie są w stanie później grać, naprawdę.
Własna aplikacja? Brzmi kusząco. Do jej napisania często wystarczą podstawowe umiejętności z zakresu programowania, o czym przekonuje Przemysław Gałuszka z firmy Microsoft.
Moja prelekcja to moja pierwsza aplikacja na Windows osiem. Będzie polegała na tym, jak zachęcić ludzi do programowania właśnie na urządzenia z Windowsem osiem i Windows Phone, nawet bez znajomości programowania, jak założyć sobie konto deweloperskie, jak móc zarabiać na takich aplikacjach.
Łukasz Szczepka z grupy kropka net Uniwersytetu Śląskiego jest twórcą wielu aplikacji, między innymi tej o królu Julianie.
Mamy tutaj spis jego cytatów z pierwszych pięćdziesięciu odcinków i tak naprawdę no, widzimy, mamy sam tekst, a naprawdę jest średnia cztery i pół, coś tego typu na pięć osób, które to pobierają.
Tak więc, jak widzimy, nie takie programowanie straszne, jakim je ludzie postrzegają.